W trzydziestym trzecim odcinku Wymarzonej miłości Polin pojawia się na planie i znów zbliża się do Cana. Sanem i Polin zaczynają rywalizację o względy Divita. Którą z nich wybierze Can? Sprawdź, co się wydarzy w trzydziestym trzecim odcinku Rannego ptaszka. W trzydziestym trzecim odcinku Wymarzonej miłości Polin pojawia się na planie i znów zbliża się do Cana. Sanem i Polin zaczynają rywalizację o względy Divita. Którą z nich wybierze Can? Sprawdź, co się wydarzy w trzydziestym trzecim odcinku Rannego ptaszka. W trzydziestym trzecim odcinku Wymarzonej miłości Can ratuje Deren z opresji i sam odchodzi z pola namiotowego. Niespodziewanie w nocy dzwoni do Sanem, żeby usłyszeć jej głos. Dziewczyna postanawia przyjść do niego na chwilę. Okazuje się, że Divit znalazł ustronne miejsce na nocleg. Sanem i Can spędzają razem noc na hamaku. Z samego rana wszyscy biorą się do pracy. Na plan przyjeżdżają Aylin, Sefcan Yassar i Polin, Kimya Gökçe Aytaç. Była ukochana Cana postanawia walczyć o Divita i na każdym kroku stara się poniżyć Sanem. Polin zabiera Divita w ustronne miejsce, żeby szczerze z nim porozmawiać. Kobieta sugeruje mężczyźnie, że Sanem nie jest dla niego odpowiednią kandydatką, przede wszystkim przez jej pochodzenie. Wszystkiemu przysłuchuje się Sanem. Polin proponuje, żeby spędzili razem dzień i wtedy Can na pewno zmieni zdanie. Sanem, nie czekając na odpowiedź Divita, odchodzi. Can wtedy wyjaśnia Polin, że mogą spędzić razem dzień, ale on nie zmieni już zdania. Wymarzona miłość odcinek trzydzieści trzy, w piątek, dwudziestego siódmego września dwa tysiące dziewiętnastego o godzinie dziesiątej w T V P trzy. Sprawdź program T V.